Cześć, tu Pika... Jeszcze raz. Ohio, tu Pikachusia i witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Nie wiem, czemu mnie dało na jakieś amerykańskie MSP, skoro ja jestem na polskim jolo i nawet nie byłam <laughs> na ten nigdy szczerze na tam brytyjskim czy jakkolwiek. Jak zwał, tak zwał, ale ok. Hech. No fuck, teraz nie wiem, czy dobrze wpisałam hasło. Dobra. Hech, obserwują mnie smutno. W sensie, że za drzwiami ich. Jezu, czy trochę mnie się nie podoba ten motyw. Ale to stąd tylko jedna miała tak ptaszka. A ja myślałam, że to wcześniejszej gazety. Jakby co, nie pytaj się o tego zwierzaka, ale właśnie miałam sprawdzić, jak będzie wyglądał ten zwierzak po tak zwanej u mnie ewolucji. Teraz 3, 2, 1 spam będzie. Jeszcze mi się to wszystko ładuje. W ogóle jeszcze tak mało do kolejnego levela. Tak trochę. I tak jest przez cały czas, uwierzycie. Ale ok. Dobra, więc sprawdzimy. Widzicie, już wiem, gdzie to <laughs> na ślepo. Boże. Ciebie miałam sprawdzić. Chwila prawdy. Po ewolucji będzie wyglądało... O, słodkie. Dobra, chyba dobra, ej. Tam stąd. Bo, o Jezu, teraz poczta, ech. Najgorsze, co może być. Nienawidzę sprawdzić poczty.
Jakby co chodzi o Tokyo Ghoul. <laughs> Bo ona jest na drugiej serii 8 odcinka, jak już mi mówiła, a ja oglądałam całe i prosiła, żebym nie spoilerowała, bo tam był Kaneki, on odszedł z tej kawiarni. Tuka go zatrzymywała chyba. Nie, ona go nie zatrzymywała chyba, nie. Dobra, już nie pamiętam jak. No i tak jakoś wyszło. On dał mi grafa, to ja oddaję oczywiście grafę, nie wiem czemu. Jeżeli chodzi o to, to... A w sumie zobaczycie, kiedy będzie 20 maja, hehe, będzie specjalny odcinek, jakby co. Nie, nie na suby, uwierzcie. Aha. Dobra, patrzcie. Sprawdziłam. Hych. Dobra, i co tu teraz robić? Ja nie wiem. Ale strasznie dużo czasu upłynęło, gdy grałam w Yandere Simulator, a przynajmniej próbowałam nagrywać Bandicamem, to nawet wolniej czas szedł, to jest dziwne. Jak widzicie, mam dziurę i tyle, bo niemożliwe, co nie. Chyba zdajemy to rozmazanie makijażu, bo to dziwnie wygląda. Przepraszam za to, że troszeczkę coś ten może wyjść nie tak, ale po prostu musiałam zatrzymać i... Dobra. I jak już, to powiedzcie mi, czy chcecie na tą rzecz z listy życzeń, bo kupiłam to koleżance i ona mi oddała, bo mówiła, że to koleżankę jej miała kupić inna i mi oddała. Ja wydałam na to moje ostatnie hajszy w ogóle wtedy. Smutne. Może będzie coś w skarbonce. Cienko coś. Ech. Ale Boże, tak mało. Chyba zmienię kolor tego na niebieski. Może animację jeszcze zmienię.
To chyba to było, albo i nie. <laughs> Ale ten wyraz twarzy, Boże. Aha, spoko. Może jeszcze zwierzaka zmienię, Boże, za dużo zmian, he, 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 he. Ech. Będzie tutaj. Hech. Albo i nie. Pozdrawiam Blanka, serduszko 33, jakoś tak się to czyta. I aha, i zapomniałem jeszcze czegoś. Aha, i jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to subskrybuj. I jeżeli jeszcze nie kliknąłeś dzwoneczka albo kliknęłaś, to kliknij i naprawdę warto, bo będziesz na bieżąco. Boże, czy ja naprawdę to klikłam? Jakby co, jestem na drugim koncie, jakby ktoś nie wiedział, czemu subskrybuję, to i kliknijcie ten tu dzwoneczek, to jak już mówiłam, będziecie na bieżąco z moimi filmikami i będziecie o wszystkim wiedzieć. Ech.
<laughs> W ogóle mało osób subskrybuje, więc też pamiętajcie, że jeżeli na Pikachusi tylko, jeżeli ktoś mnie subskrybuje, ja oczywiście oddaję subskrypcjami, nie wiem czemu, ale jakoś tak wyszło. I prawie wszystkich tak robię, no. Ale to koniec odcinka, bo Bandicam jest zły. A więc do następnego, pa!